Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Leszek Rząsa, muzyka w obiektywie i subiektywie. Goszczę dzisiaj w pubie Winylowa w Warszawie i są moimi gośćmi Piotrek Banach i KAFI FICAJ, czyli duet BAiKA, a dokładnie BAiKA, czyli Banach i KAFI.
BAiKA.
Tak.
Odpowiem za Was. <laughs>
<laughs> Bardzo ładnie. Dzień dobry.
Zgodziliście się ze mną spotkać na chwilę przed premierowym odsłuchem waszego winyla z drugą płytą, Zdecydowana Mniejszość. I chciałbym się zapytać o wasze emocje związane z tym wydarzeniem. Ja mam duże, ponieważ przeprowadzam mój wywiad po raz pierwszy w życiu, więc u mnie są duże emocje, a u was na pewno też, więc po, <laughs> Chyba tak.
Chyba, chyba nam się zaczyna udzielać.
Ale wiesz, my naprawdę pierwszy raz mamy z tobą wywiad, więc dla nas to też są duże emocje. To też jest pierwszy raz.
No, to jest obopólny, obopólny pierwszy raz.
I w ogóle też mamy pierwszy raz premierę y, winyla w takim anturażu, że jest i spotkanie, i odsłuch będzie. Pierwszy raz nasza płyta będzie publiczna,
No w zasadzie nie mamy.
Bo przy pierwszym winylu czegoś
odsłuchana.
Nie było.
takiego nie było pewnie.
Nie było.
Nie było.
Ja nawet nie wiedziałam przy pierwszym winylu, że takie rzeczy się robi.
No właśnie, więc...
<laughs> A teraz już się nauczyłam, teraz już wiem. No.
No, także bardzo, bardzo fajne wydarzenia są tutaj. E, Właśnie to jest też miejsce, w którym się odbywa Record Store Day.
Mhm.
Mhm.
To jest taki doroczny, doroczne święto płyt winylowych. Specjalne wydania z całego świata są prezentowane i do, do sprzedaży stacjonarnej właśnie wypuszczane. I to miejsce organizuje w Polsce taki właśnie dzień. Dlatego jestem tutaj co roku jako kolekcjoner od czterech lat. Przyznaję się szczerze, że się zakochałem w winylach dopiero cztery lata temu, ale to dopiero jak sobie skompletowałem cały sprzęt. I moje drugie pytanie to jest takie, czy wy jeszcze słuchacie winyli i płyt C D, a może kaset, nawet jeszcze wracacie do tego, macie odbiorniki i możecie tego sobie słuchać w domu.
Słuchamy. Kasety ostatni raz słuchaliśmy, jak się przeprowadziliśmy do tego domu, w którym teraz mieszkamy.
Mhm.
I, bo to był już dom z rynku wtórnego i znaleźliśmy tam taki odtwarzacz kasetowy, magnetofon Hania.
Tak.
O, ten taki słynny.
I, i z tymi wszystkimi tobołami popakowanymi byliśmy na bieżąco, wiedzieliśmy co gdzie jest i Piotrek sobie poprzynosił kasety właśnie.
<laughs> Mhm.
Tam <laughs> robiliśmy porządki i, i załączaliśmy z kaset płyty. C D słuchamy też, no i winylowych też, nawet specjalne miejsce zrobiliśmy w domu do słuchania tych winylowych.
Zrobiliśmy, <clears throat> ale wstyd się przyznać, że po, po przeprowadzce, po remoncie pierwszą płytą taką na winylu, którą żeśmy odsłuchali w tym domu, to była ta nasza, <laughs> ten nasz e, test press tak zwany. Jak przyszło z tłoczni, żeśmy sprawdzili, mm, więc to było tak,
No.
No oczywiście trzeba było, czy coś wszystko gra, oczywiście.
pierwsze dźwięki z winyla. Ale już mamy podłączone i teraz już będzie ok.
Łatwiej.
Super. W tym roku obchodzicie wasze dziesięciolecie.
Ja też jesteśmy zdziwieni.
Tak jak jest.
<laughs>
Tak, bo nawet na pierwszej płycie na okładce jest dwa tysiące piętnaście do i pytajniczek, do,
No,
Aha.
do kiedy to będzie.
no, no.
I chciałem się właśnie zapytać o wasz początek. Kiedy to stanęliście na rozdrożu muzycznym i postanowiliście iść jedną drogą?
Nikt chyba na rozdrożu nie stał. No, to właśnie było, że, że się zbiegły nasze drogi. Raczej w tę stronę.
Mhm.
No może pan Banach trochę na rozdrożu stał.
Znaczy, możemy przyjąć, że taka nasza oficjalna mm, data rozpoczęcia działalności jako BAiKA to był dzień dziesiątego listopada.
Mhm.
Bo myśmy wtedy <clears throat> dwa tysiące piętnasty zrobiliśmy taką właśnie imprezę dla znajomych i tam wykonaliśmy dla nich pierwsze nasze piosenki.
dwa tysiące piętnasty, tak? Tak jak jest, rok się zgadza. Mhm. Mhm.
Czyli wykonaliśmy tego dnia piosenkę Nie pozwól mi. I tą piosenkę zarejestrowali, siedząc przy stole wśród jakichś tam kanapek, kieliszków i tak dalej. I zamieściliśmy to w sieci już jako BAiKA, bo taka wcześniejsza premiera była pod nazwą Banach i Kafi. To była piosenka, jeśli tylko to będzie możliwe.
Mhm.
Ale dziesiątego listopada miało miejsce to wydarzenie, gdzie narodziło się BAiKA.
No super. W takim razie przejdziemy teraz do pytania do Kafi.
No.
Takie bezpośrednio.
Śmiało.
<laughs> Piotr na pewno będzie też miał swoją teorię na ten temat, ale tak, znamy Cię pod pseudonimem Kafi Ficaj.
Tak.
W Facebooku widniejesz jako Kafi Figaj. A naprawdę?
Nie.
Ka- a na, a na, a na Wikipedii można Cię znaleźć jako Katarzyna Sondej.
Też jestem Kafi Ficaj na Facebooku. No i to, i to, i to w dowodzie mam Katarzyna Figaj.
Jak masz w metryczce? <laughs> Okej.
Takie jest moje y, nazwisko panieńskie.
Mhm.
Potem y, byłam mężatką, miałam na nazwisko Sondej.
Mhm.
Potem już nie byłam mężatką, więc wróciłam do nazwiska Figaj.
Okej. A dlaczego zmienione na C? Tak, żeby było inaczej?
Kafi Ficaj?
Mhm.
Wiesz co, moja przyjaciółka w liceum, taki chomik, my byliśmy tak, takie, takie bliskie przyjaciółki, ona tak kiedyś się przejęzyczyła i tak zaczęła mnie przedrzeźniać Kafi Ficaj, Kafi Ficaj.
I tak zostało.
I, i to tak mi się spodobało, wiesz?
Ja też tak się zastanawiałem, czy to nie jest właśnie odzwierciedlenie twojej wiel- wielorakiej y, osobowości.
Chyba też ładnie to ona dobrała, no.
Wie- wielu różnych osobowości w jednej, w jednej, w jednej y, bardzo cha- charyzmatycznej osobie.
Tak.
Więc to może też przez to.
No.
A wiesz, czemu ja jestem Banach?
<laughs> No widzisz, no widzisz.
Bo tak masz, tak masz metryczce, chyba nie.
A, a jesteś przekonany co do tego?
Nie sprawdzałem. Więc nie powiem, że na sto procent.
No, ulica Banacha jest.
<laughs> Właśnie jadąc tutaj e, widziałem tramwaj z napisem jeden Banach.
Dokładnie. Jeden Banach.
Jeden Banach.
Banacha, przepraszam, Banacha.
<laughs> Na cały tramwaj jeden Banach. No zobacz, jaki ekskluzywny tramwaj.
Także no też mi się uśmiechnęło, jadąc tutaj właśnie na tramwaju, co pisało.
Aha.
Dobra, no to Piotr, teraz pytanie do Ciebie.
Tak.
Właśnie sobie słuchając wywiadu w Radiu dla Ciebie dzisiaj o południu, jak tu jechałem do Warszawy, myślałem, że nie będziesz chciał rozmawiać o tym, co się wydarzyło w rozstaniu z zespołem Hey, jak do tego doszło. Ja, mnie głównie ciekawiło to, co się stało w dwa tysiące siedemnastym roku. Wróciłeś do nich na chwilę, na trasę Fajrant, która obejmowała chyba dziesięć albo nawet kilkanaście koncertów i zagrałeś z nimi chyba pięć utworów na każdym secie. Czy to było jakiś powrót do korzeni ze swojej strony, czy, czy to jakieś zakopanie toporu wojennego? Jak to wyglądało z twojej strony?
I ja nie mam toporu wojennego.
Mhm.
I to wszystko, co się gdzieś tam się dzieje, jakiś konflikt, który ewentualnie jest pomiędzy nami, bo to nigdy nie zostało tak to zdefiniowane oficjalnie, to jest jednostronny, tak mi się przynajmniej wydaje.
Mhm.
To po pierwsze. Po drugie, ten To był bardzo dobry zespół. I teraz z perspektywy czasu ja to czuję bardziej niż czułem kiedyś, bo kiedyś byłem młody, głupi, być może zadufany w sobie. Wydawało mi się, że, że ponieważ to był mój pomysł, to były moja nazwa, cała moja idea zespołu, moje kompozycje, że to ja tak tam dużo ogarniam. A po latach słuchając płyt stwierdziłem, że bo Kaśka to wiadomo, Kaśce nie mówię, bo to wielki, wielki talent i ona tam robiła tą, tą robotę taką główną.
Mhm.
No ale ja byłem tym, który gdzieś tam to wszystko inspirował.
No, ojciec wielu przebojów.
No tak, ale potem jak, jak słucham tych płyt, okazuje się, że, że ci muzycy, którzy tam wtedy właśnie grali ze mną w zespole, są świetni, byli świetni.
Nie da się ukryć. <laughs>
Myśmy tworzyli rzeczy <clears throat> unikalne, jakieś takie bardzo, bardzo swoiste. I tak miałem ochotę sprawdzić, czy ta magia jeszcze istnieje.
Mhm.
Kiedy dostałem taką propozycję, no to było to dla mnie szło dwoma torami. Bardzo chciałem pokazać BAiKA takiej szerszej publiczności, dlatego występowaliśmy.
Mhm. No tak, już wtedy funkcjonowaliście, to były już dwa lata waszej funkc- wa- waszego funkcjonowania.
Tak, chci- chcieliśmy, pokazaliśmy się tam razem.
Mhm.
A, a po drugie chciałem właśnie sprawdzić, czy, czy ta magia jeszcze działa i czy, czy po latach y, będzie, będę odczuwał te same emocje, które odczuwałem wtedy.
Powiem szczerze, byłem na dwóch koncertach z tej trasy i to było naprawdę fantastyczne, także ja byłem w szoku, że w ogóle się zgodziłeś.
Mhm.
Chociaż też, tak już rozmawiałem z Kafi nawet przed wywiadem, e, nie szukałem informacji na to, jak to się dokładnie stało. Może byłem wtedy za młody, żeby to rozkminiać. Zresztą ta zmiana głównego kompozytora przeszła tam bardzo naturalnie, po prostu z płyty na płytę, z roku na rok.
Mhm. Tak.
Tam było raptem chyba rok przerwy między jedną a drugą płytą.
Mhm.
E, Więc, no mówię, ten koncert dla mnie był w ogóle wyjątkowy, więc super, że wziąłeś w tym udział i ja Ci bardzo za to dziękuję. Jako wielokrotny, wie, wieloletni fan zespołu Hey.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Zresztą tak już jeszcze napomknę do, do koncertu w Oświęcimiu, jak przywiozłem moje wszystkie winyle Heja i C D i spędziłeś parę, parę dziesiąt minut, żeby to wszystko ładnie podpisać. <laughs> Jeszcze raz Ci za to dziękuję.
Nie ma za co, cała przyjemność po mojej stronie.
E, tak, i na koniec, na koniec chciałbym porozmawiać troszeczkę o przyszłości, ponieważ już znamy tytuł waszej trzeciej płyty. E, Czas końca złudzeń.
Tak.
Taki będzie nosić tytuł. I czy ta premiera dzisiejsza winyla nie opóźni troszkę tej premiery nowego materiału? I ciekawi mnie, jakie te nowe piosenki będą. Powiedzcie coś trochę o tej przyszłości.
Bo odpowiem to na co najprościej. Nie opóźni.
Okej. <laughs>
Nie opóźni, bo to nie ma związku. Tu już materiał był.
Mhm.
Zrobiliśmy nową okładkę, dołożyliśmy utworów na czwartą stronę, bo te winylowe wydania się rządzą swoimi prawami.
Dokładnie.
Ale kiedy będzie nowa płyta, no to to już pan Banach powie.
Jest takie, może wyniknąć lekkie opóźnienie z racji takiego mojego jubileuszu sześćdziesięciolecia, bo chcę i nagrać swoją płytę Miałem, kiedyś nagrałem, jak miałem czterdzieści lat, taką płytę W W i chciałbym teraz takie nagrać kontynuację, takie W W dwa, na, na, nazwijmy to umownie, i zagrać kilka koncertów takich jubileuszowych, taki, tak, takich the best of Banach, czyli i Hej, i Indios Bravos, i, i, i BAiKA, i Ludzie Mili, i, i może nawet kolaboranci, i, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Typowo. Mhm. Mhm.
Zobaczymy. Natomiast rok jest krótki, tych wyzwań przed nami jest bardzo dużo.
Dużo.
Ja nie odpowiem na pytanie, kiedy będzie nasza nowa płyta, zwłaszcza że Kafi też ma takie swoje jakieś tam mm, plany, robi różne rzeczy, ale on o tym już opowie sama chyba.
Mhm. Mhm.
Nie powie jeszcze za wcześnie.
Za wcześnie.
Za wcześnie o czymkolwiek. A właśnie, jest teraz nowa edycja Must Be The Music. Kafi nie chciała się wziąć udziału, tam można swoją muzykę pokazać.
Nie.
Nadal nie chcesz, dobra, czy nic się nie zmieniło do Oświęcimia, okej. <laughs> Chciałem tylko jeszcze dopytać na koniec. E, bardzo dziękuję Wam za rozmowę. E, z mojej
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
strony zapraszam jeszcze e, moich e, ludzi znajomych z Rzeszowa na koncert e, tego właśnie zespołu e, w Rzeszowie, który się odbędzie dwudziestego pierwszego marca, w pierwszy dzień wiosny. Także zapraszam Was serdecznie do e, Kina za Rogiem. Bilety już są dostępne na stronie zespołu. Za niedługo pewnie też będzie gdzieś dostępne w jakiejś bileterii, bo jeszcze chyba nie ma. Chyba tylko u Was na razie jeszcze, jak sprawdzałem wczoraj. Także pewnie za niedługo ruszy, ale wszystkiego się dowiecie z mojej strony.
Okej.
Będę o tym Wam sukcesywnie przypominał. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
My bardzo dziękujemy.
I pozdrawiamy.
Życzymy, życzymy Leszkowi powodzenia w następnych wywiadach i trzymamy kciuki.
Dzięki. Mam nadzieję, że będą następne.
A czemu nie?
<laughs> Nie wiem, no zobaczymy.
Jesteś, jesteś wspaniałym odbiorcą muzyki i kiedy rozmawiasz z ludźmi, to jesteś tym prawdziwy i ludzie mogą ci mówić też prawdziwe rzeczy, więc czemu to by nie miało się powieść?
No mam nadzieję, że będziemy prowodyrem do tego dzisiejszy, z, z dzisiejszym dniem, że to będzie kontynuowane.
No.
Czego Ci życzymy?
Dobra. Dzięki wielkie.
Yeah.
Dzięki.
Widzisz?